Dzisiaj przed rzeką Wkra. A co będziemy robić? No oczywiście będziemy ją sprzątać po całym lecie, a wiecie, jak to turyści zostawiają te śmieci. No i dzisiaj całe Mazowieckie się zjechało i będziemy sprzątać, pływać, ale przede wszystkim sprzątać. Dla ekologii zrobię wszystko, bo kocham Mazowsze.
Drużyna pomarańczowa jest gotowa. Chcecie jeszcze jedną rundkę ćwiczeń? I ty musisz trafić w moje wiaderko. I jest, mamy to! Sytuacja wygląda na to, że zaczynacie od nowa. Teraz już oficjalnie. Duże brawa dla niebieskich, pomarańczowi na drugim miejscu, ale u nas nagrody są dla każdego.
Wspaniali ludzie nie powrócą, nie powrócą już. Zajechał nocą do klubu Puls, jam session do rana, tam królował blues. Lecz to już minęło, ten klimat, ten luz. Wspaniali ludzie nie powrócą, nie powrócą już.